Cześć, tu Ada ze sklepu Zdrowy Tydzień. Dla wszystkich pań dbających o swój piękny wygląd chciałabym dzisiaj polecić glinki, które mamy w ofercie. Glinka ma bardzo dobre właściwości, jeżeli chodzi o kwestię odmładzania naszej cery, o kwestie dotyczące oczyszczania, tonizacji. Możecie wybrać spośród naszej oferty glinki czerwoną, niebieską, czarną, białą albo różową. Każda ma troszkę inne właściwości, ale wszystkie pozytywnie wpływają na wygląd naszej cery oraz skóry całego ciała. Dla przykładu chciałabym Wam zaprezentować glinkę różową. Ona ma unikalny skład, ponieważ pochodzi z połączenia glinki czerwonej i białej. Jej zadanie to nawilżenie i zmiękczenie skóry. Jak widzicie, na niej nie ma konkretnego napisu, po prostu nawilża i zmiękcza. Natomiast czerwona odżywia, czarna ujędrnia. Stosowanie tego rodzaju glinek na całe ciało wymaga przygotowania musu. Taką glinkę możemy rozcieńczyć z hydrolatem. W naszej ofercie mamy hydrolaty z oczaru, z czystka i z róży. Pamiętajcie, że żeby przygotować taką maseczkę z glinki, nie wolno używać metalowych naczyń. Róbcie to w plastikowych naczyniach z użyciem plastikowych szpatułek. Glinka oprócz tego, że może być składnikiem naszej domowej maseczki, może również służyć jako składnik kompresu, okładu, maści, peelingu. Ma bardzo szerokie zastosowanie. Po glinki zapraszam Was na stronę zdrowytydzien.pl do zakładki Naturalne kosmetyki.